Witajcie, moi drodzy. Dziś nowy temat, liczby całkowite wokół nas. Będą to zadania tekstowe, takie z życia. Zabierzmy się do pracy. Pierwsze zadanie na stronie 118. Stan konta pani Renaty był równy minus 2256, zatem miała debet. To jest to, co gdzieś się tam pojawiało wcześniej. Ujemny stan konta. Pani Renata wpłaciła 200 zł. Jaki był stan konta po wpłacie? Skoro wpłacamy na konto, to dodajemy. Tak? Dodajemy 200 zł. Zatem jaki będzie wynik? Ja sobie to napisałam w słupku, chociaż niepotrzebnie. Lepiej to będzie po prostu zwykłym działaniem. To znaczy, że ja spłacę sobie część tego debetu, ale dalej będę miała wynik ujemny, więc minus 2056 zł. I odpowiedź. Stan konta po wpłacie jest równy minus 2056 zł. Zadanie drugie, strona 119. Pan Adam wszedł na Baranią Górę, która ma wysokość 1220 metrów nad poziomem morza. W tym samym czasie pan Jacek nurkował w jeziorze na głębokości 15 metrów poniżej poziomu morza, czyli 15 metrów poniżej poziomu morza. Różnica wysokości, na jakich znajdowali się obydwaj panowie, była równa. Można to sobie zilustrować. Jeden pan wchodził na górę, a drugi nurkował. 1220 i 15 metrów. Należy je dodać do siebie. 1235 metrów. I jest to odpowiedź D.
Bitwa pod Maratonem między Ateńczykami a Persami miała miejsce w 490 roku przed naszą erą. Bitwę tę przegrali Persowie. Pierwsze udokumentowane Igrzyska Olimpijskie w Grecji odbyły się w 776 roku przed naszą erą. Pytanie jest takie. Co było wcześniej, bitwa pod Maratonem czy pierwsze Igrzyska Olimpijskie? Można to sobie, no pewnie na historii mieliście oś czasu. Oś czasu jest bardzo podobna do osi liczbowej. Jest 0. Ten rok 0 utożsamiany jest z narodzinami Chrystusa. Wszystko, co było wcześniej, tak, przed narodzinami Chrystusa, to były lata przed naszą erą. Czyli rok 490 przed naszą erą był tutaj. A Igrzyska Olimpijskie były, pierwsze te Igrzyska Olimpijskie były w 776 roku przed naszą erą, czyli jeszcze wcześniej. Tu jest przed naszą erą i tutaj również jest przed naszą erą. Na tej części osi znajdują się lata naszej ery, czyli na przykład rok 2000, oczywiście nie dokładnie w tej odległości, bo to jest rysunek pomocniczy, ale wszystkie te lata, które są teraz. Więc tak naprawdę to są liczby dla nas dodatnie, a te liczby są ujemne. I teraz co było wcześniej? Wcześniej były igrzyska oczywiście. I w podpunkcie B, ile lat różnicy było między igrzyskami w Grecji a zwycięstwem Ateńczyków? Czyli należy odjąć, odejmujemy sobie 6, 8, 286 lat różnicy była odpowiedź. Między igrzyskami a bitwą było 286 lat różnicy. Zadanie numer 4. Tata Bartka miał na koncie 785 zł. Za zakupy w centrum handlowym zapłacił 453 zakupy. Kupił jeszcze kurtkę za 350. Za wszystko płacił kartą płatniczą. I mamy wybrać spośród odpowiedzi. Łącznie tata wydał na zakupy. Zaraz policzymy. I saldo konta po zakupach było równe. To najpierw policzmy sobie łączną kwotę zakupów. 453 i 350, 3, 803, odpowiedź B. Tyle wydał na zakupy. Zatem jaki był stan konta po zakupach? Miał 785 zł. Wydał, czyli zabrano z konta 803. To jaki jest stan konta teraz? Jest ujemny. Zabierzemy 785 i tak naprawdę zabrakłoby nam 15 i 3, 18 zł, ale jest taka możliwość na koncie zrobienia debetu, więc na pewno jest to odpowiedź D. Ok. Kolejne zadanie z diagramem. Zobaczcie. Piąte zadanie. Na diagramie przedstawiono stan konta bankowego 6 osób. Zobaczcie, w lewą stronę od takiej pionowej osi 0 mamy liczby ujemne, czyli debety, a w prawą stronę dodatnie kwoty. I teraz, moi drodzy, 5 krateczek to jest 1. I zobaczcie, na tej poziomej osi mamy informację, że to są tysiące, czyli każda krateczka, każda taka większa krateczka, czyli 5 małych to jest 1 tysiąc. I nasze zadanie jest odczytać na początek kwoty, jakie mają poszczególne osoby. Ja sobie je opiszę literkami, żeby nie pisać całych liczb. Więc Adam, czyli to jest pierwszy poziomy pasek do góry, ma... Musimy policzyć, ile ma tych większych kratek. 5, 6, 7 kratek, czyli 7000 zł. Barbara w drugą stronę, więc ma dwie kratki większe w lewo, czyli ma minus 2000. Danuta żółta ma 10 tysięcy. Edward 2000.
Felix 3 na minusie i Grażyna 5, 6, 7, 8 tysięcy. Teraz, która z osób miała na koncie najwięcej pieniędzy, a która najmniej? No to tutaj sobie odpowiemy. Najmniej i najwięcej. Najmniej pieniążków, czyli tak naprawdę debet, miał Felix. Bardzo proszę sobie napiszcie odpowiedzi pełnym zdaniem, ja sobie tylko wypiszę informację, a najwięcej miała Danuta. Ile pieniędzy musiałby wpłacić pan Felix, aby stan jego konta był równy 0? Skoro miał minus 3000, to żeby było 0, to trzeba dodać 3000. Zatem pan Felix powinien wpłacić 3000 złotych. I D. Jaka jest różnica między stanem konta pana Adama i konta pani Barbary? Jaka jest różnica? Barbara miała 2000 debetu, a pan Adam miał 7000. Więc od 7000 odejmuję kwotę pani Barbary, czyli liczbę ujemną, 2000. Więc tak naprawdę minus i minus daje mi plus, więc dodaję 2000, czyli różnica to 9000. I zapiszcie proszę odpowiedź, że różnica między stanem konta pana Adama i pani Barbary wynosi 9000 złotych. Okej. Może ósme. Pitagoras to matematyk i filozof grecki. Przyczynił się do rozwoju matematyki. Urodził się około 572 roku przed naszą erą, a zmarł około 497 roku przed naszą erą. Ile lat żył Pitagoras? Należy odjąć te dwie liczby.
Muszę pożyczyć najpierw 12 odjąć 7, 5 i muszę pożyczyć 7. Pitagoras żył około, ponieważ tam mieliśmy informację około, więc odpowiedź: Pitagoras żył około 75 lat. I moi drodzy, dla Was też kilka zadań tekstowych. Zadanie siódme i dziewiąte na stronie 120. Dziękuję.